Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam katalog Lidla od 8 listopada, ponieważ już od środy 10 listopada czeka nas w sklepach stacjonarnych naprawdę mega nowość i mega maszyna z Parkside'a. Chodzi tutaj oczywiście o strugarko i wyrówniarko grubiarkę, o grubościówkę po prostu, dwa w jednym, z zabezpieczeniem przed przeciążeniem oraz automatycznym odłączeniem w razie awarii, w zestawie pojemnik z możliwością podłączenia zewnętrznej instalacji odsysania oraz klucz z gniazdem sześciokątnym za cenę 800 zł. Strugarka była dostępna wcześniej na sklepie online, natomiast była w cenie 900 zł. Tutaj jest 100 zł tańsza, natomiast kiedy pojawiła się ta gazetka, po wejściu na stronę Lidla, na stronę sklepu Lidla, zauważyłem, że online również ta strugarka jest dostępna za 800 zł, nie za 900 jak to było wcześniej. Strugarka jest oczywiście z 3-letnią gwarancją. Zobaczmy, jakie tutaj ma parametry. Ma 8000 obrotów na minutę, maksymalna wielkość wiórów 2 mm, czyli maksymalna grubość strugania. Prędkość posuwu to 6,3 metra na minutę. Wysokość, szerokość przepustu 12 cm i szerokość 20,4. Wielkość stołu to 25 na 20,4 cm. Strugarka, szerokość strugania 20,4 cm. Wielkość stołu 74 na 21 cm. Do precyzyjnej obróbki drewna. Widzimy, strugarka wygląda identycznie jak modele Schepacha. Myślę, że ona też będzie produkcji Schepacha. Ja do tej pory nie używałem takiej strugarki. Zawsze strugałem deski, różne kantówki po prostu ręcznym strugiem o szerokości strugania 82 mm. No i przez to wiadomo, ta deska nie była idealnie równa, wyplanowana. Natomiast wiadomo, nie wyprowadzimy, nie ostrugamy deski takim strugiem, gdzie musimy wykonywać dwa najazdy, jeżeli tam deska ma z 14 cm czy 12. No i powstają nam różnego rodzaju linie. No i z jednej strony może deska być niższa, z drugiej wyższa, może być taka w dużym powiększeniu sfalowana. A tutaj jeżeli będziemy strugać deskę, no to ona już będzie na całej swojej szerokości strugana jednym nożem i na taką samą głębokość, będzie bardziej równa. No a potem możemy ją przeprowadzić przez wyrównywarkę. No i ta deska będzie wyprowadzona naprawdę bardzo ładnie, bardzo równo, przynajmniej teoretycznie tak powinna być. Nie ma tutaj napisane, ile to ma mocy, ale z tego, co się orientowałem na internecie, 1260 watów chyba, coś koło tego, a więc nie jest to najmocniejsze urządzenie. Natomiast za cenę 800 zł, no nic tańszego nie znalazłem na internecie, żadnej strugarki nie znalazłem tańszej niż właśnie 800 zł. Druga chyba najtańsza jest z Macalistera, z Castoramy za 900, o takich samych praktycznie parametrach. Czy warto ją kupić, czy nie? Tego możemy się już dowiedzieć z filmu na YouTubie, ponieważ jest już recenzja dosyć obszerna i konkretna na kanale Majsterkowicz BB. Link do tego kanału wrzucę Wam gdzieś pod filmem. I tam właśnie jest fajnie to zrecenzowane, przetestowane, wymienione wszystkie wady, zalety tego filmu, zalety tego elektronarzędzia. No i główną bolączką oczywiście są to, co można było się domyślić, ta przykładnica, która w tych budżetowych strugarkach jest naprawdę Bardzo giętka, wygina się. Przy struganiu czegoś wyższego to może być problem niż kantówki. Natomiast no i te blaty również nie były w jednej linii, na jednym poziomie. To były chyba dwa największe minusy. Cenowo to wygląda tak, myślę, że jeżeli chcemy kupić coś znacznie lepszego, no to strugarka DeWalta jest za prawie 3000. Dalej różne już profesjonalne firmy około 5-4 tysięcy, ale tam jest większa moc, większa szerokość strugania. Natomiast my tu nie o takich narzędziach rozmawiamy. Ja się nad nią grubo zastanawiam. Nie udało mi się wcześniej kupić sprawnego tego pistoletu natryskowego. Kupiłem dwa i każdy nie działał. Zostawcie komentarz, czy u Was w Lidlu też tak było. Myślę, że muszę się nad tym zastanowić, może nie ze względu na to, na trwałość, jakość, tylko po prostu na samą pracę. Trzeba wiedzieć, że to jest bardziej niebezpieczne, moim zdaniem, niż struganie sobie jakichś desek strugiem ręcznym. Oczywiście mniej męczące zapewne, ale wiem, że w wielu przypadkach, znam wiele przypadków, gdzie to taka strugarka tego typu jest bardzo niebezpieczna dla ludzi. Następnie jak chodzi o warsztat, mamy tutaj zestaw do mechaniki precyzyjnej z lupą LED. Powiększenie od 2,5 do 5-krotnego powiększenia z uchwytem na lutownicę, w zestawie baterie za 30 zł. Lampka przenośna i reflektor przedni. Rozsuwana lampka przenośna i reflektor czołowy z wychylną głowicą. Lampka LED 2 w 1, w zestawie baterie, dwa wzory, 30 zł. Mamy tutaj coś, czego dawno nie było, mi się wydaje. Zestaw mikrowierteł, 10 sztuk, 3 zestawy do wyboru za 20 zł. Nie używałem tego, nie mogę o tym nic powiedzieć. Zestaw narzędzi do mechaniki precyzyjnej, dwa zestawy do wyboru za 30 zł. Tutaj z tego co widzę, te zestawy są całkiem spoko. Ja ostatnio u siebie na kanale testowałem szczypce do mechaniki precyzyjnej z Parkside'a. Moim zdaniem bardzo dobrze się spisywały. No i tutaj przedłużacz bębnowy 10 metrów, maksymalne obciążenie. Trzeba pamiętać, że zawsze trzeba rozwijać ten przedłużacz. Po obciążeniu to 2300 watów. 4 gniazda wtykowe z termicznym zabezpieczeniem i samozamykającymi się pokrywkami. Stabilny stelaż z rurki stalowej. Długość przewodu około 10 metrów za 65 zł. 10 metrów grubego przewodu kosztowałoby 40-45 zł, natomiast tutaj właśnie z tym bębnem za 65, 3 lata gwarancji, ochrona IP44, myślę, że jest to dobra cena, że można coś takiego kupić. Natomiast wiadomo, żeby uzyskać pełną wydajność, pracować czymś wysokoobciążeniowym, trzeba rozwinąć całkowicie ten przedłużacz. Dalej mamy zestaw akcesoriów warsztatowych, 4 zestawy do wyboru, zaciski, rzepy lub zestaw do szybkiego okablowania za 20 zł, rzepy 50 elementów. Moim zdaniem takie zestawy są przydatne, niekoniecznie może ten, zależy co chcemy, gdzie chcemy rozwijać te kable, czy chcemy przykręcać gdzieś do drewna, czy nie. Natomiast te, ogólnie rzecz biorąc, te zestawy warsztatowe z Lidla po 20 zł w tych pudełeczkach, czy po 14 z różnymi śrubkami są bardzo przydatne, ja je kupuję.
Dalej jest przedłużacz 25 metrów do użytku w pomieszczeniach i krótkotrwałego użytku na zewnątrz IP44 za 100 zł, dokładnie 99, 3 lata gwarancji z gumową klapką. Tutaj mamy 25 metrów za stówę. No moim zdaniem jest to chyba troszkę drożej niż w Castoramie. I mata antypoślizgowa do bagażnika 120 na 80 za 3 dychy. No oczywiście to akurat wszyscy wiemy, że to się przydaje. Zostawcie proszę komentarz pod filmem, czy chcielibyście u siebie mieć taką strugarkę, czy może mieliście już nie chcecie na niej pracować z pewnych względów, czy to bezpieczeństwa, czy różnego typu. Jeżeli używaliście takich narzędzi, to zostawcie wszystkie minusy i plusy tych narzędzi w komentarzu, proszę. Pomoże innym widzom, no i mnie również, podjąć decyzję, jak chodzi o kupno tego elektronarzędzia. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!